Sala sądowa była przerażająco cicha. Ciężkie powietrze, zmieszane z zapachem starego drewna i zapomnianych papierów, zdawało się dusić każdy oddech. Fluorescencyjne światła nad głowami migotały delikatnie, rzucając cienie na sztywne twarze sędziów, adwokatów i widzów, którzy wstrzymywali oddech. Po lewej stronie przy stole obrony siedziała Anna Kowalska, kobieta po czterdziestce, z dłońmi zaciśniętymi na kolanach, ze wzrokiem zatopionym gdzieś między podłogą a nicością. Nosiła prostą białą bluzkę, lekko pomiętą i czarną spódnicę, która wisiała ciężko powyżej kolan. Jej kasztanowe włosy, spięte w nieuporządkowany kok, odsłaniały blade policzki naznaczone bezsennymi nocami i wyschniętymi łzami. Po prawej stronie, na wypolerowanym drewnianym krześle, siedział sędzia Tomasz Wiśniewski. Mężczyzna około pięćdziesięciu pięciu lat, z perfekcyjnie uczesanymi siwymi włosami, w okularach w cienkich oprawkach, ubrany w czarną togę, która dawała mu absolutny autorytet. Jego dłonie były rozłożone na stole przed nim, nieruchome, z przeplecionymi palcami. Jego wzrok był zimny, wyrachowany, pozbawiony emocji. A potem nagle z rogu sali, którego nikt się nie spodziewał, chłopiec w czerwonym swetrze wstał. Miał około jedenastu lat. Miał jeszcze okrągłe policzki dzieciństwa, ale jego oczy były zbyt dojrzałe jak na jego wiek, zbyt świadome, zbyt zmęczone. I jego palec drżał w powietrzu, gdy skierował go na swojego ojca, sędziego Tomasza Wiśniewskiego. To ty to zrobiłeś, tato, to ty skłamałeś. Widziałem wszystko. Rozdział pierwszy. Wyrok, który zniszczył życie. Tego listopadowego poranka Warszawa obudziła się pod szarym, zamkniętym niebem, pełnym ciężkich chmur, które zdawały się przytłaczać wszystko. Budynki, nagie drzewa, ludzi spieszących się po wąskich chodnikach wokół Pałacu Sprawiedliwości. Powietrze było zimne, wilgotne, pachniało papierosowym dymem i spalonym olejem napędowym. Dźwięk tramwajów zgrzytających na torach mieszał się z odległymi głosami, pospieszanymi krokami, życiem, które toczyło się dalej, niezależnie od dramatów w środku budynków. Anna Kowalska niczego z tego nie czuła. Nie czuła chłodu, nie słyszała dźwięków. Wszystko, co wiedziała, to, że za kilka minut jej życie zostanie zdecydowane przez człowieka, który patrzył na nią, jakby była niewidoczna. Siedziała na ławce, z dłońmi zaciśniętymi tak mocno, że paznokcie wbijały się w dłoń.
Jej adwokat, nerwowy młody człowiek w zbyt dużym garniturze i poluzowanym krawacie, szeptał jej coś, ale nie rozumiała słów. Wszystko było niejasne, wszystko było odległe, jakby działo się to komuś innemu. Po prawej stronie sali, przy stole oskarżenia, siedział adwokat miliardera. Był wysokim mężczyzną z czarnymi włosami zaczesanymi do tyłu, w perfekcyjnie skrojonym włoskim garniturze i szwajcarskim zegarku na nadgarstku. Mówił wyraźnym, precyzyjnym głosem, bez wahania. Przedstawiał dowody ze spokojem, z pewnością. Świadkowie, zeznania, nagrania wideo, zdjęcia, wszystko wyglądało na perfekcyjnie skonstruowane. Sędzia Wiśniewski słuchał uważnie, albo przynajmniej tak wyglądało. Robił notatki, kiwał głową, zadawał krótkie pytania, ale jego wzrok nigdy nie zatrzymywał się na Annie, nigdy zbyt długo, tylko przez chwilę, a potem przechodził dalej. Adwokat obrony próbował przedstawić swoje argumenty. Mówił o braku bezpośrednich dowodów, o fakcie, że Anna pracowała dla miliardera Piotra Nowaka przez czternaście lat, o tym, że nie miała żadnego powodu, by kraść, że zawsze była uczciwa, że jej rodzina zależała od jej skromnej pensji, że nie miała długów, nałogów, niczego, co mogłoby ją do tego popychać. Ale jego głos ginął w dużej, pustej, zimnej sali. A kiedy sędzia Wiśniewski podniósł wzrok, kiedy otworzył usta, by wydać wyrok, sala pogrążyła się w ciszy tak gęstej, że Anna poczuła, jak jej serce bije w skroniach. Anna Kowalska po przeanalizowaniu wszystkich przedstawionych dowodów, sąd uznaje oskarżenie o kradzież kwalifikowaną za udowodnione poza wszelką rozsądną wątpliwością. Zostaje pani skazana na dziesięć lat pozbawienia wolności. Słowa spadły jak młot na głowę. Anna nie płakała, nie krzyczała, po prostu załamała się w środku. Kolana jej zawiodły. Adwokat próbował ją podtrzymać, ale jej już tam nie było. Jej umysł uciekł gdzieś daleko, tam, gdzie wyrok nie istniał, gdzie jej życie się nie skończyło. Ale jednocześnie na końcu sali, na krześle w ostatniej ławce, siedział chłopiec w czerwonym swetrze. Jakub Wiśniewski, syn sędziego. Miał jedenaście lat i jego oczy nie odstępowały kobiety, która właśnie została skazana, bo wiedział coś. Coś, czego nikt inny nie wiedział. Coś, co jego ojciec ukrywał. Dia, rozdział drugi. Kobieta bez głosu. Więzienie dla kobiet w Grockowie nie było miejscem nadziei.
Było miejscem, gdzie czas topniał, gdzie dni zamieniały się w tygodnie, zanim zdawało się to zauważyć, gdzie każdy ranek przynosił to samo ciężkie powietrze, ten sam dźwięk zamków, te same zmęczone spojrzenia kobiet, które straciły wszystko. Anna Kowalska spała w celi z trzema innymi kobietami. Młoda dziewczyna aresztowana za handel narkotykami, starsza kobieta skazana za oszustwo i inna kobieta cicha, która nigdy z nikim nie rozmawiała. Anna też nie rozmawiała, nie dlatego, że nie chciała, ale dlatego, że nie miała już słów. Przez pierwsze dni płakała. Płakała, aż nie miała łez. Płakała, aż jej ciało nie mogło już więcej. Ale potem łzy się zatrzymały i pozostała tylko pustka. Całkowita nieobecność. Pamiętała ostatnią rozmowę z córką, Zosią, dziewczyną po dwudziestce, studentką medycyny. Zosia płakała przez telefon przed procesem. Powiedziała jej: mamo, wiem, że nic nie zrobiłaś, wszystko będzie dobrze, niedługo się zobaczymy. Ale nie było dobrze. I nie zobaczyli się niedługo. Teraz Zosia wysyłała listy. Listy, w których próbowała brzmieć optymistycznie, brzmieć silnie. Ale Anna czytała między wierszami, czytała ból, czytała wstyd, czytała pytanie, którego Zosia nigdy nie zadała, ale które istniało. Mamo, naprawdę nic nie zrobiłaś. I to było najtrudniejsze. Nie skazanie, nie cela, ale wątpliwość w oczach własnej córki. Anna spędzała dni, pracując w krawieckiej pracowni więzienia. Naprawiała ubrania, szyła mundury. Jej ręce poruszały się mechanicznie, bez myślenia, bez czucia. Była jak automat, jak cień. Ale każdego wieczoru, gdy kładła się na wąskim łóżku z cienkim kocem na ciele, przypominała sobie dom miliardera Piotra Nowaka. Dom, w którym pracowała czternaście lat. Dom, w którym sprzątała każdy kąt, w którym znała każdy pokój, w którym spędzała więcej czasu niż we własnym domu. Dom, w którym oskarżono ją o kradzież. Pamiętała dzień, gdy wszystko się zmieniło. To był zwykły dzień. Posprzątała salon, odkurzyła przedpokój, pościeliła w sypialniach. Ale gdy dotarła do gabinetu pana Nowaka, zobaczyła coś niezwykłego. Drewniane pudełko otwarte na biurku, w środku biżuteria, dużo biżuterii. Złote bransoletki, naszyjniki z diamentami, pierścionki błyszczące w popołudniowym świetle.
Anna ich nie dotknęła. Nawet się nie zbliżyła. Po prostu sprzątała wokół biurka, a potem wyszła. Ale następnego dnia biżuteria zniknęła i wszyscy oskarżali ją. Nie miała alibi, nie miała świadków, miała tylko swoje słowo. A jej słowo nic nie ważyło w obliczu pieniędzy miliardera. Teraz, zamknięta w Grockowie, Anna próbowała zrozumieć. Próbowała przypomnieć sobie każdy szczegół, ale im bardziej próbowała, tym bardziej czuła się zagubiona. Bo prawda była prosta, nie wzięła niczego. Ale wtedy, kto to zrobił? Gdzieś daleko od Grockowa, w mieszkaniu na Mokotowie w Warszawie, Jakub Wiśniewski siedział w swoim pokoju z otwartym dziennikiem na biurku. I pisał. Pisał wszystko, co widział, wszystko, co słyszał, wszystko, co jego ojciec zabronił mu powiedzieć. Jakub Wiśniewski nie był zwykłym dzieckiem. W wieku jedenastu lat nauczył się już milczeć, słuchać, obserwować, nie zadawać pytań. Jego ojciec, sędzia Tomasz Wiśniewski, nauczył go tego bez słów. Nauczył go poprzez spojrzenia, przez ciszę, przez zamknięte drzwi, przez szeptane rozmowy telefoniczne w środku nocy. Jakub mieszkał z ojcem w dużym mieszkaniu na Mokotowie. Matka odeszła, gdy miał siedem lat. Rozwód był szybki, zimny, bez wyjaśnień. Jakub nie pamiętał kłótni, tylko jej odejście, jej walizka przy drzwiach i spojrzenie ojca, pozbawione emocji, gdy patrzył, jak wychodzi za drzwi. Od tamtej pory Jakub i jego ojciec mieszkali sami. Gosposia przychodziła dwa razy w tygodniu sprzątać, ale poza tym był tylko on i ojciec, i cisza. Ojciec wychodził wcześnie rano, wracał późno wieczorem. Zawsze nosił eleganckie ubrania, pachniał drogim płynem po goleniu, rozmawiał przez telefon szeptem, miał spotkania, miał sprawy. Zawsze miał coś ważnego do zrobienia, ale w piątkowy wieczór, tydzień przed procesem Anny Kowalskiej, Jakub usłyszał coś. Siedział w swoim pokoju z drzwiami lekko uchylonymi. Ojciec był w salonie, przy telefonie, rozmawiał z kimś. Jego głos był cichy, ale Jakub go słyszał. Nie martw się, załatwię to. Kobieta nie ma szans. Przygotowałem wszystko. Dowody są jasne. Zostanie skazana. Pauza. Piotrze, mówię ci, nie będzie żadnego problemu. Masz do mnie zaufanie. Robiłem to już wcześniej. Jakub poczuł, jak jego serce bije szybciej. Piotr. Miliarder Piotr Nowak. Ojciec rozmawiał z nim i mówił o procesie, o oskarżonej kobiecie, o Annie Kowalskiej. Jakub pamiętał proces. Ojciec zabrał go do sądu. Powiedział, że ważne jest, by zobaczył, jak działa sprawiedliwość. Że ważne jest, by zrozumiał system. I Jakub siedział na końcu sali, cicho słuchając, widząc, obserwując. Widział skazaną kobietę.
Widział, jak ojciec wydał wyrok bez mrugnięcia okiem, bez wahania. I teraz wiedział. Wiedział, że ojciec skłamał. Ale co mógł zrobić? Był tylko dzieckiem. Kto by mu uwierzył? Więc milczał. Milczał przez miesiące. Nadal chodził do szkoły, odrabiał lekcje, udawał, że wszystko jest normalne. Ale każdego wieczoru pisał w swoim dzienniku. Pisał wszystko, co usłyszał, wszystko, co widział, wszystko, co czuł. A pewnego wieczoru, gdy ojciec spał, Jakub wszedł do jego gabinetu. Otworzył szuflady, szukał i znalazł niebieską teczkę z dokumentami, ze zdjęciami, z nagraniami, z kwotami pieniędzy, z podpisanymi umowami, z nazwiskiem Piotr Nowak wszędzie. I wtedy Jakub zrozumiał. Ojciec został opłacony. Został opłacony, by skazać niewinna kobietę. Jego ręce drżały, gdy zamykał teczkę. Jego serce biło tak mocno, że bał się, że ojciec to usłyszy. Ale ojciec się nie obudził. I Jakub wrócił do swojego pokoju. Otworzył dziennik.
Podoba Ci się ta historia? Kliknij łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować. A teraz ruszajmy dalej.
I napisał: nie mogę już milczeć, muszę coś zrobić. Następnego dnia Jakub podjął decyzję. Wziął niebieską teczkę i poszedł do jedynego miejsca, w którym wierzył, że ktoś go wysłucha – redakcji lokalnej gazety. Redakcja gazety Prawda. Dzisiaj była małą, zatłoczoną przestrzenią, pełną wąskich biurek, starych komputerów, spiętrzonych teczek i spalonej kawy. Pachniało papierem, tuszem, papierosami palonymi w przerwie. Dźwięk klawiatur mieszał się z głosami, dzwoniącymi telefonami, pospieszanymi krokami. Gdy wszedł Jakub, nikt go nie zauważył. Był tylko chłopcem z plecakiem na ramionach, z czerwonymi od zimna policzkami, z zdecydowanym spojrzeniem. Poszedł prosto do recepcji. Kobieta tam, starsza pani, w okularach na czubku nosa, spojrzała na niego ciekawie. Mogę ci w czymś pomóc, młody człowieku. Jakub wyprostował się. Chcę porozmawiać z dziennikarzem. Mam informację o skorumpowanym sędzim. Kobieta zamrugała. Potem uśmiechnęła się rozbawiona. Chłopcze, to nie jest zabawa, idź do domu. Ale Jakub się nie ruszył. Wyjął niebieską teczkę z plecaka, położył ją na ladzie. To nie jest zabawa. Mój ojciec to sędzia Tomasz Wiśniewski. I skazał niewinną kobietę. Mam dowody. Uśmiech kobiety zniknął. W następnych minutach Jakub siedział w małym biurze naprzeciwko kobiety o imieniu Magdalena Kaczmarek, dziennikarki śledczej około trzydziestego piątego roku życia, z krótkimi włosami, ostrym spojrzeniem, z rękami zawsze w ruchu. Magdalena przeglądała dokumenty, czytała, sprawdzała, notowała.
Jakub siedział cicho, z rękami na kolanach. Jego serce biło tak mocno, że bał się, że usłyszy. Po dziesięciu minutach Magdalena podniosła wzrok. Jakubie, wiesz, co to znaczy. Jeśli to, co mówisz, jest prawdą, twój ojciec zostanie aresztowany. Stracisz wszystko. Jakub przełknął ślinę. Wiem, ale ta kobieta nic nie zrobiła. I jest w więzieniu przez niego. To nie jest sprawiedliwe. Magdalena patrzyła na niego długo. Potem pokiwała głową. Powoli. Jesteś odważnym dzieckiem, ale musisz wiedzieć, że od teraz twoje życie już nigdy nie będzie takie samo. Jakub skinął głową. Wiem. Magdalena zaczęła pracować, skontaktowała się z adwokatami, zweryfikowała dokumenty z ekspertami, zebrała zeznania, zbudowała sprawę i dwa tygodnie po tym, jak Jakub wszedł do redakcji, artykuł został opublikowany. Pierwsza strona, duży, pogrubiony nagłówek. Skorumpowany sędzia skazał niewinną kobietę, jego własny syn ujawnia prawdę. Artykuł zawierał wszystko. Zdjęcia dokumentów, zeznania Jakuba, świadectwa innych adwokatów, dowody finansowe. I w mniej niż dwadzieścia cztery godziny wszystko eksplodowało. Media przejęły historię. Stacje telewizyjne zaczęły nadawać wiadomość. Internet wybuchł komentarzami, reakcjami, gniewem. Prokuratura otworzyła śledztwo. Sędzia Tomasz Wiśniewski został zawieszony. Potem aresztowany. A Anna Kowalska w swojej celi w Grockowie otrzymała wizytę. Jej adwokat, ten sam nerwowy młody człowiek, ale teraz z oczami pełnymi łez. Pani Anno, jest pani wolna. Proces zostanie wznowiony. To wszystko było ustawione. Anna nie płakała, nie krzyczała. Po prostu osunęła się na łóżko i zaczęła drżeć. Bo prawda, gdy przychodzi, nie zawsze przynosi wyzwolenie. Czasami przynosi tylko świadomość, ile czasu straciłeś. Ale gdy Anna wychodziła z więzienia gdzieś, w luksusowym biurze, miliarder Piotr Nowak oglądał wiadomości w telewizji i uśmiechał się, bo wiedział coś, czego nikt inny nie wiedział. Coś, co miało znowu wszystko zmienić. Piotr Nowak nie był człowiekiem, który przegrywa. Nie w interesach, nie w życiu, nigdy. Miał pięćdziesiąt dwa lata, był wysoki, szeroki w barach, z czarnymi włosami, z siwymi pasmami, przenikliwym spojrzeniem, kontrolowanym uśmiechem. Nosił szyte na miarę garnitury, szwajcarskie zegarki, jadał w najdroższych restauracjach w Warszawie. Miał willę na Mokotowie, mieszkanie w Paryżu, konta w Szwajcarii i miał koneksje, wiele koneksji, sędziów, adwokatów, polityków, policjantów, dziennikarzy, biznesmenów. Wszyscy mu coś zawdzięczali. Wszyscy go słuchali.
A teraz, siedząc w swoim ogromnym biurze, ze ścianami pokrytymi drogimi obrazami, z widokiem na Park Łazienkowski, Piotr patrzył na telewizor zamontowany na ścianie. Wiadomość była nadawana w pętli. Skorumpowany sędzia, zdemaskowany przez własnego syna, niewinna kobieta niesłusznie skazana. Piotr się uśmiechał, nie ciepłym uśmiechem, ale zimnym, wyrachowanym, bo wiedział coś. Wiedział, że historia się nie skończyła, że prawda nie była pełna. Tak! Zapłacił sędziemu Wiśniewskiemu, tak! Zorkiestrował skazanie Anny Kowalskiej, ale nie bez powodu. Anna nie wzięła biżuterii. To było prawdą. Ale ktoś ją wziął. Ktoś, kto miał dostęp do jego domu. Ktoś, kto wiedział, gdzie były przechowywane. Ktoś, kto mógł wchodzić i wychodzić bez zostania zauważonym. I ta osoba nie była Anną. Był ktoś inny. Ktoś znacznie bliżej niego. Piotr przypomniał sobie dzień, gdy odkrył brakującą biżuterię. Był wściekły. Wezwał policję. Zażądał śledztwa. Ale policja nic nie znalazła. Nie znalazła odcisków palców, nie znalazła dowodów. I wtedy Piotr coś zrozumiał. Zrozumiał, że jeśli prawda wyjdzie na jaw, straci więcej niż biżuterię, straci reputację, kontrolę, władzę. Więc podjął decyzję. Zimną, wyrachowaną decyzję. Wybrał kozła ofiarnego, kogoś bezbronnego, kogoś bez władzy, kogoś, kto nie mógł się bronić. Annę Kowalską. I zadziałało. Do teraz. Ale teraz z sędzią Wiśniewskim aresztowanym, z historią ujawnioną, z mediami wściekle śledzącymi sprawę, Piotr wiedział, że musi działać. Wziął telefon. Wybrał numer. Głos odpowiedział. Tak? To czas. Przygotuj się. Będziemy potrzebować planu B. Pauza. Jesteś pewien? Tak, zrób to. Rozłączył się. Spojrzał znowu na telewizor. I jego uśmiech się poszerzył, bo Piotr Nowak nigdy nie przegrywał. Nawet jeśli musiał poświęcić kogoś innego. Tego samego wieczoru Anna Kowalska otrzymała telefon. Nieznany numer. Głos, którego nie rozpoznała. Pani Anno, musimy porozmawiać. Wiem, kto wziął biżuterię. I nie spodoba się pani odpowiedź. Anna Kowalska stała na balkonie mieszkania swojej córki Zosi z telefonem w dłoni. Był późny wieczór. Warszawa rozciągała się przed nią, błyszczące światła, odległe hałasy, życie, które toczyło się dalej. Ale niczego z tego nie czuła. Wszystko, co czuła, to głos w telefonie. Głos, który powiedział: wiem, kto wziął biżuterię.
Teraz czekała. Czekała na spotkanie, czekała na odpowiedź. Godzinę później ktoś zapukał do drzwi. Zosia otworzyła. Mężczyzna około czterdziestu lat, z krótką brodą, zmęczonym spojrzeniem, w skórzanej kurtce. Przedstawił się jako Marcin Kowalski, były prywatny detektyw. Teraz siedzieli w salonie. Anna, Zosia i detektyw. Gęsta cisza. Detektyw wyjął tablet, otworzył go. Pokazał zdjęcia, dokumenty, nagrania, a potem przemówił. Pani Anno, biżuteria została wzięta przez kogoś z rodziny Nowaków, przez kogoś, kto miał pełny dostęp do domu, przez kogoś, kto dokładnie wiedział, gdzie była przechowywana. Pauza. Przez syna Piotra Nowaka, przez Krzysztofa Nowaka. Anna skamienła. Zosia zakryła usta dłonią. Detektyw kontynuował. Krzysztof miał wtedy dwadzieścia trzy lata. Był uzależniony od hazardu. Miał ogromne długi. Jego ojciec nie wiedział, albo nie chciał wiedzieć. Krzysztof wziął biżuterię, sprzedał ją, spłacił długi. A gdy wszystko wyszło na jaw, jego ojciec zdecydował się panią poświęcić, by chronić syna. Anna nie mogła oddychać, nie mogła mówić. Wszystko, co mogła, to patrzeć na zdjęcia, widzieć dowody, rozumieć. Piotr Nowak wiedział? Detektyw skinął głową. Tak, od samego początku, ale wybrał skazać panią. Bo było łatwiej, bo nikt by pani nie uwierzył. Cisza. Potem Zosia odezwała się z drżącym głosem. A teraz? Co się dzieje teraz? Detektyw zamknął tablet. Teraz pani Anna może pójść do prokuratury. Może złożyć te dowody. Może zażądać wznowienia śledztwa. A Piotr Nowak wraz ze swoim synem zostaną pociągnięci do odpowiedzialności. Anna wstała. Podeszła do okna, spojrzała na zewnątrz i po raz pierwszy od miesięcy płakała, ale nie z bólu, z ulgi. Tygodnie później, w tej samej sali sądowej, w której została skazana, Anna Kowalska znowu tam była, ale tym razem nie jako oskarżona, jako świadek. Przed nią na ławie oskarżonych siedzieli Piotr Nowak i jego syn Krzysztof. Sędzia, nowy, uczciwy, który uważnie czytał akta, odczytał wyrok. Piotr Nowak za przekupstwo sędziego, utrudnianie wymiaru sprawiedliwości i współudział w fałszowaniu dokumentów zostaje pan skazany na dwanaście lat pozbawienia wolności. Krzysztof Nowak za kradzież kwalifikowaną i współudział zostaje pan skazany na sześć lat pozbawienia wolności. Sala rozbrzmiała, prasa pisała, kamery filmowały. A Anna po raz pierwszy od długiego czasu poczuła, że oddycha. Ale po procesie, gdy wszyscy wyszli, gdy sala opustoszała, Anna została.
Siedziała na ławce, sama. I wtedy drzwi się otworzyły. Wszedł Jakub Wiśniewski, chłopiec w czerwonym swetrze, który teraz miał jedenaście i pół roku i spojrzenie dorosłego. Zatrzymał się przed nią. Przepraszam za wszystko, co zrobił mój ojciec. Anna spojrzała na niego i uśmiechnęła się, zmęczonym, ale szczerym uśmiechem. To nie ty to zrobiłeś. Ty to naprawiłeś. Ty miałeś odwagę. Jakub skinął głową, potem wyciągnął rękę. Dziękuję, że mnie pani nie znienawidziła. Anna uścisnęła jego dłoń i łzy znowu popłynęły. Dziękuję, że powiedziałeś prawdę. Na zewnątrz Warszawa toczyła się dalej. Życie toczyło się dalej. Ale dla Anny Kowalskiej życie dopiero się zaczynało na nowo i tym razem z prawdą po swojej stronie. Czasami prawda przychodzi późno, ale gdy przychodzi, zmienia wszystko. Anna Kowalska odzyskała wolność. Swoje imię, swoją godność. Jakub Wiśniewski stracił ojca, ale znalazł swoje sumienie. Piotr Nowak stracił wszystko. Władzę, pieniądze, wolność i sprawiedliwość, choć spóźniona, zwyciężyła. Jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw komentarz. Jeśli uważasz, że ktoś powinien to usłyszeć, udostępnij, bo prawda nigdy nie powinna milczeć.